Witam Państwa. Dziś gościem MedExpressu jest pani profesor Alina Kułakowska, Klinika Neurologii, Uniwersytet Medyczny w Białymstoku. Witamy panią profesor.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Pani profesor, chcemy dzisiaj porozmawiać o sytuacji pacjentów chorujących na stwardnienie rozsiane, więc zacznijmy może od takiego abecadła. Czym jest stwardnienie rozsiane i kogo najczęściej dotyka ta choroba?
Stwardnienie rozsiane jest to choroba przewlekła o podłożu zapalno-demielinizacyjnym z, z kręgu tak zwanych autoagresji. Dotyka przede wszystkim młode osoby dorosłe. Zazwyczaj jest rozpoznawana pomiędzy dwudziestym i czterdziestym rokiem życia, chociaż zdarza się również u osób młodszych postawienie rozpoznania i u osób starszych po czterdziestym roku życia. Na skutek procesu zapalno-demielinizacyjnego toczącego się w ośrodkowym układzie nerwowym, ponieważ choroba dotyczy ośrodkowego układu nerwowego, czyli mózgu i rdzenia kręgowego, pojawiają się ogniska uszkodzenia w różnych strukturach mózgu i rdzenia, co objawia się klinicznie pod postacią objawów różnorodnych, objawów neurologicznych, ponieważ objawy tej choroby mogą być bardzo różne u różnych pacjentów i zależą od tego, w jakich regionach w ośrodkowym układzie nerwowym akurat u danego pacjenta dojdzie do uszkodzenia.
Pani profesor, co oznacza dla pacjenta ta diagnoza, stwardnienie rozsiane? Jak ona wpływa i jak zmienia życie pacjenta?
Jest to bardzo poważna diagnoza, dlatego też osobiście zawsze podkreślam, że należy ją stawiać z dużą rozwagą. My dysponujemy kryteriami rozpoznania stwardnienia rozsianego, są to aktualnie obowiązują kryteria McDonalda z roku dwa tysiące siedemnastego, które pozwalają na postawienie rozpoznania stwardnienia rozsianego na dość wczesnym etapie choroby, co jest bardzo ważne w kontekście leczenia, ale zawsze jest taka uwaga w tych kryteriach diagnostycznych, że po spełnieniu pewnych warunków możemy postawić rozpoznanie stwardnienia rozsianego, o ile nie znajdujemy innej, bardziej prawdopodobnej przyczyny. Także zawsze powinniśmy pamiętać o dokładnej diagnostyce różnicowej, ponieważ w praktyce istnieje bardzo wiele chorób, które mogą przebiegać podobnie do stwardnienia rozsianego i zanim postawimy to rozpoznanie, powinniśmy przemyśleć sytuację i wykluczyć te choroby. Wracając do tego, co rozpoznanie oznacza dla pacjenta. Otóż oznacza bardzo wiele, ponieważ pacjent dowiaduje się, że jest chory na przewlekłą chorobę.
Chorobę, której na dzień dzisiejszy nie potrafimy wyleczyć, czyli będzie chory przez całe życie. Na szczęście obecnie możemy pacjentowi zaproponować leczenie, czyli leki, które co prawda choroby nie wyleczą, ale mają za zadanie złagodzić jej przebieg i odroczyć w czasie, spowolnić narastanie niepełnosprawności, ponieważ pacjenci boją się oczywiście niepełnosprawności. Tak więc postawienie rozpoznania jest dla pacjenta bardzo ważnym wydarzeniem w życiu, jest bardzo stresującym wydarzeniem w jego życiu. Może zmienić jego plany życiowe, nastawienie do różnych sytuacji, do, do planów w życiu osobistym, jak też w życiu zawodowym. Poza tym postawienie rozpoznania obliguje nas obecnie w większości przypadków, bo już dla większości form stwardnienia rozsianego mamy leki, więc stawiając rozpoznanie powinniśmy włączyć pacjentowi leczenie. To leczenie pacjent powinien kontynuować przez wiele lat, praktycznie do końca swego życia, o ile będzie ono skutecznie i dobrze tolerowane. Leczenie, które stosujemy, niesie ze sobą ryzyko pewnych działań niepożądanych, dlatego też właśnie stawiać rozpoznanie stwardnienia rozsianego musimy w sposób ostrożny i rozważny, żeby leczyć naprawdę stwardnienie rozsiane, a nie jakąś inną chorobę. Leczenie jest długotrwałe, leczenie jest też bardzo kosztowne i tutaj też nie jest obojętne dla naszego systemu ubezpieczeniowego, ponieważ programy leczenia stwardnienia rozsianego są w tej chwili w Polsce najbardziej kosztochłonnymi programami lekowymi po leczeniu, po programie leczeniu raka piersi. Tak więc rozpoznanie stwardnienia rozsianego ma bardzo duże znaczenie dla chorego, ma bardzo duży wpływ na życie pacjenta i ma również duże znaczenie w praktyce dla lekarza, który to rozpoznanie stawia, ponieważ powinien on pomyśleć o jak najszybszym włączeniu leczenia dla tegoż pacjenta.
To, co pani profesor podkreśla, właśnie czas. Czas jest tutaj kluczową kwestią, jeśli chodzi o stwardnienie rozsiane. Ten czas od postawienia, wystąpienia objawów, postawienia diagnozy i do włączenia leczenia. Powiedziała pani, że choroby nie można wyleczyć. Dlaczego więc ten czas jest tak ważny, żeby jak najszybciej, jak najwcześniejszym etapie choroby włączyć skuteczne leczenie?
Ponieważ w przebiegu choroby są takie, jak gdyby toczą się dwa procesy. One toczą się równolegle. Jest to proces zapalny i proces neurodegeneracyjny, czyli neurozwyrodnieniowy. One zaczynają się już obydwa na bardzo wczesnym etapie choroby, ale w początkowym okresie dominuje proces zapalenia, a proces neurogeneracji nie jest jeszcze tak bardzo nasilony. Z czasem, im choroba dłużej trwa, tym ten proces zapalny, on nie znika absolutnie całkowicie, ale zmienia się jego charakter i zmniejsza się jego nasilenie, natomiast zaczyna dominować tak zwana neurodegeneracja, czyli neurozwyrodnienie. Proszę Państwa, my obecnie dysponujemy kilkunastoma lekami, które, które ma, modyfikują skutecznie przebieg stwardnienia rozsianego. Mają one różne mechanizmy działania, różne drogi podania, ale te wszystkie leki, które my mamy w tej chwili, którymi dysponujemy, one wpływają na proces zapalny. One redukują zapalenie. Natomiast nie mamy żadnych leków, które hamowałyby proces neurodegeneracyjny bądź pobudzały regenerację, czyli odbudowę w ośrodkowym układzie nerwowym. Tak więc te leki, które mamy, one są najskuteczniejsze na, wcześ- na najwcześniejszym jak, etapie choroby. Im wcześniej je włączymy, to w zasadzie wszystkie te preparaty, które mamy, niezależnie od tego, że mają różne mechanizmy działania, ale wszystkie są najskuteczniejsze na początkowym etapie choroby, na, w tych wcześniejszym, jak, jak najwcześniejszym okresie choroby. I właśnie te kryteria McDonalda, kryteria rozpoznania stwardnienia rozsianego, kryteria McDonalda z dwa tysiące siedemnastego roku, one są tak skonstruowane, że w przypadku większości pacjentów my potrafimy postawić rozpoznanie pewnego stwardnienia rozsianego już na etapie pierwszego rzutu choroby, wtedy, kiedy po raz pierwszy pojawią się objawy. Oczywiście musimy pamiętać o tej diagnostyce różnicowej, o czym już przed chwilą wspomniałam. Stąd tak ważne, żeby po postawieniu rozpoznania jak najszybciej to leczenie włączać. No niestety sytuacja w naszym kraju no nie jest optymalna pod tym względem, co pewnie wiąże się z tym, że nie jest optymalna organizacja leczenia stwardnienia rozsianego w naszym kraju. No, chcielibyśmy, pracujemy nad tym, żeby, żeby prawda, zmienić ją w lepszym, w lepszym kierunku.
Chodzi o to, pani profesor, żeby nowoczesne leczenie, o którym pani powiedziała, zacząć stosować zaraz po diagnozie, a nie w kolejnych liniach leczenia, tak jak to niestety ma miejsce w tej chwili, no bo korzyści dla pacjenta, które są związane z włączeniem tego leczenia innowacyjnego w pierwszej linii, są, są no bardzo, bardzo wyraźne i widoczne. Czy możemy powiedzieć, że polscy pacjenci są leczeni zgodnie z wytycznymi europejskimi? Czy są wytyczne polskie i czy też leczymy zgodnie z tymi wytycznymi?
Proszę Państwa, porusza Pani bardzo ważny temat, problem dostępu pacjentów chorujących na stwardnienie rozsiane do leków i stosowania tych leków zgodnie z charakterystyką produktów leczniczych. Otóż w naszym kraju my leczymy stwardnienie rozsiane w ramach dwóch programów lekowych, programu lekowego pierwszej linii i programu lekowego drugiej linii. I w zasadzie możemy zaczynać leczenie od leków pierwszoliniowych, a uzyskanie dostępu do skuteczniejszych leków drugoliniowych jest obwarowane sztucznymi kryteriami, powiedzmy to sobie wyraźnie, sztucznymi kryteriami, na których oparty jest program lekowy drugiej linii leczenia stwardnienia rozsianego, ponieważ te wymogi, żeby uzyskać skuteczniejsze leczenie, są w naszym programie, nie są w naszym programie poparte dowodami naukowymi. Otóż, proszę Państwa, żeby pacjent w naszym kraju mógł przejść do skuteczniejszego leczenia, czy do leczenia lekiem drugoliniowym, to w trakcie leczenia lekiem pierwszoliniowym musi mieć co najmniej dwa rzuty choroby i musi mieć co najmniej dwa aktywne ogniska, bądź co najmniej trzy ogniska nieaktywne w obrazie T dwa rezonansu magnetycznego. Przy czym wszystkie, wszelkie doniesienia naukowe wskazują, że już obecność jednego ogniska aktywnego to jest marker, który źle rokuje i trzeba to leczenie eskalować i zmieniać na silniejsze. Tak samo obecność już dwóch ognisk w obrazie T dwa, nie trzech, jest już złym markerem i obawiamy się, powinniśmy się obawiać progresji choroby. Może kiedy Państwo to słyszycie i, i mówię, że różnica, czy jest jedno aktywne ognisko, czy są dwa ogniska, jest istotna, może wydaje Wam się to mało wiarygodne, ale proszę Państwa, tak nie jest. Naprawdę mamy bardzo, nie zawsze udaje się uchwycić w obrazie rezonansu tą aktywność choroby pod postacią aktywnych ognisk, tak? One nie zawsze w tym czasie wykonamy rezonans. I proszę Państwa, to, że my uchwycimy jedno ognisko aktywne, to już jest naprawdę istotny marker i powinniśmy móc to leczenie eskalować. Generalnie wracając do tematu, taką sytuacją, do której dążymy my, neurolodzy zajmujący się leczeniem stwardnienia rozsianego w naszym kraju, jest to, abyśmy mogli stosować zarejestrowane leki do leczenia stwardnienia rozsianego zgodnie z ich charakterystykami produktów leczniczych. W tej chwili w drugiej linii mamy kilka leków bardzo skutecznych, które mają rejestrację Europejskiej Agencji Leków do leczenia aktywnej postaci stwardnienia rozsianego. I nie ma w tych charakterystykach zapisów, że są to leki, które możemy stosować tylko po nieskuteczności leków pierwszoliniowych. A w, na, w praktyce w naszym kraju Nie mamy do nich, nasi pacjenci nie mają do nich bezpośredniego dostępu. A ten czas, który wielu chorych może stracić, lecząc się mniej skutecznymi lekami pierwszoliniowymi, które okażą się nieskuteczne w trakcie terapii, jest to czas stracony. W tym czasie może dojść do nieodwracalnych uszkodzeń w ośrodkowym układzie nerwowym, których my nie potrafimy odbudować. I to zapisy naszego programu lekowego drugiej linii nie sprzyjają temu, żeby leczyć wcześnie i szybko aktywnymi i silnymi preparatami. Tak? I część pacjentów, która ma bardzo aktywną chorobę, może na tym tracić. No i niestety traci na tym.
Pani profesor, czy ta, to zalecenie, to, to co pani powiedziała, żeby leczyć jak najwcześniej w pierwszej linii leczenia, czy to dotyczy wszystkich pacjentów ze wszystkimi postaciami S M-u, czy może którejś z nich, która występuje najczęściej?
Proszę Państwa, my mamy kilka postaci stwardnienia rozsianego. Pierwsza i taka podstawowa, najczęstsza, bo, bo obejmująca około sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent całej populacji chorych na stwardnienie rozsiane, to jest postać rzutowo-remisyjna. Czyli taka postać choroby, w, w trakcie której my obserwujemy tak zwane rzuty choroby, czyli zaostrzenia, czyli takie okresy, kiedy pojawiają się nowe objawy chorobowe bądź nasilają się już istniejące. Potem po pewnym czasie te objawy rzutu częściowo albo czasami nawet całkowicie się wycofują i choroba się stabilizuje i mamy okres remisji, który bywa różnie długi. Po pewnym czasie jest kolejny rzut choroby. Większość pacjentów, których stawiamy rozpoznanie, choruje właśnie na tą postać rzutowo-remisyjną. W momencie stawiania rozpoznania to jest około osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent chorych. Ale jak weźmiemy całą populację chorych w naszym kraju, to takich chorych z postacią rzutowo-remisyjną to jest od gdzieś sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu mniej więcej procent. Niestety po pewnym czasie ta postać rzutowo-remisyjna po różnie długim okresie u różnych pacjentów przechodzi w postać wtórnie postępującą. W tym okresie rzuty choroby przestają być już takie wyraźne, stają się rzadsze i nawet pomiędzy występowaniem takich zaostrzeń klinicznych, które na początku jeszcze występują, pomiędzy rzutami dochodzi do stopniowego narastania niepełnosprawności. W końcu pacjent przechodzi w taką już w pełni zdefiniowaną, wtórnie postępującą postać choroby bez rzutów, kiedy to nie ma rzutów choroby, a ciągle stopniowo narasta niepełnosprawność.
Większość to, to są te dwie postacie i jest jeszcze postać pierwotnie postępująca choroby, która, na którą choruje około dziesięć procent całej populacji chorych na stwardnienie rozsiane. Ta postać charakteryzuje się tym, że od początku nie ma praktycznie rzutów choroby. Mogą być takie lekkie zaostrzenia kliniczne, ale generalnie nie ma rzutów choroby. Natomiast od początku, od pierwszych objawów choroba, niepełnosprawność w przebiegu tej postaci narasta stopniowo bez rzutów. I proszę Państwa, w tej chwili my dysponujemy lekami w zasadzie dla każdej z tych trzech postaci choroby. Najwięcej preparatów mamy dla postaci rzutowo-remisyjnej i tą postać powinniśmy leczyć szczególnie intensywnie, szybko, sprawnie i efektywnie, bo lecząc efektywnie tą postać, my praktycznie zapobiegamy przejściu pacjenta do postaci wtórnie postępującej. Ale jeżeli już mimo stosowanego leczenia pacjent, bo niestety, proszę Państwa, nie wszyscy pacjenci dobrze odpowiadają na leczenie. Także nawet jeżeli zaczniemy leczyć wcześniej efektywnymi teoretycznie lekami, to w konkretnych przypadkach chorych każdy lek jest ryzyko, że może okazać się nieskuteczny. Więc jeżeli mimo leczenia postać rzutowo-remisyjna zaczyna przechodzić w postać wtórnie postępującą, jest to zwykle taki kilkuletni okres przejściowy. My niestety nie mamy takiej wyraźnej definicji postaci wtórnie postępującej i zwykle diagnozujemy ją retrospektywnie, czyli w momencie, kiedy mówimy, że pacjent ma postać wtórnie postępującą, to on już ją ma zdefiniowaną. Ten okres taki przejścia to jest taka szara strefa. Ale obecnie mamy już leki, które zastosowane wcześniej, właśnie w tym takim okresie przejściowym, kiedy pacjent jeszcze ma pewną aktywność rzutową, czyli pojawiają się rzuty choroby, ale między rzutami już zaczyna narastać niepełnosprawność, czyli pacjent przechodzi w postać wtórnie postępującą, mamy w tej chwili preparaty zarejestrowane, które są skuteczne na tym etapie choroby. Niestety lek, który już chyba rok temu uzyskał rejestrację do leczenia tej postaci, czyli jest to siponimod, jeszcze ciągle nie jest zrefundowany w naszym kraju, ale liczymy na to, że będzie już niedługo zrefundowany i będziemy mogli na tym wczesnym etapie postaci wtórnie postępującej również zatrzymać chorobę, pomóc naszym pacjentom. Jeżeli chodzi o postać pierwotnie postępującą, to tutaj od listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku sytuacja chorych w naszym kraju uległa istotnej poprawie, ponieważ mamy lek zarejestrowany do leczenia tej postaci. On jest co prawda dostępny w programie drugoliniowym leczenia stwardnienia rozsianego, ale są oddzielne kryteria dla tych pacjentów z postacią pierwotnie postępującą I są one, trzeba powiedzieć, dość przyjazne dla pacjentów. Pacjenci na wczesnym etapie postaci pierwotnie postępującej z aktywną chorobą, czyli tacy, którzy mają aktywność w rezonansie bądź aktywność kliniczną, mają szansę w naszym kraju na uzyskanie leczenia, leczenia lekiem zarejestrowanym do tego celu, czyli okrelizumabem. I jeszcze może powiem Państwu taką ciekawostkę, no rzecz bardzo istotną. Otóż w ubiegłym roku, ubiegły rok dwa tysiące dwudziesty minął nam pod znakiem pandemii COVID dziewiętnaście. I w związku z tym przyrost pacjentów w programach lekowych leczenia stwardnienia rozsianego wydaje się być nieco niższy niż w poprzednich latach, ponieważ zwykle przybywało nam pacjentów rok do roku w obu programach około półtora tysiąca do dwóch tysięcy. W tym roku wydaje się, że przybyło około tysiąca pacjentów tylko, czyli trochę mniej, ale po raz pierwszy w programie drugiej linii przybyło bardzo wielu pacjentów w porównaniu do poprzednich lat, bo przybyło prawie pięciuset pacjentów. I, i wiąże się to najprawdopodobniej, nie znam dokładnych danych, ale jestem przekonana, że wynika to z tego, iż w programie drugoliniowym w ubiegłym roku zaczęli być leczeni pacjenci z postacią pierwotnie postępującą, tak? Ponieważ te przyrosty pacjentów po nieskuteczności pierwszej linii, no nie widzę powodu, żeby raptem zaczęło tych pacjentów przybywać, ponieważ kryteria się nie zmieniły, ale wszedł lek dla postaci pierwotnie postępującej i widać, że mimo pandemii, mimo pewnych lęków, szczególnie na początku pandemii związanych z tym, czy, czy możemy włączać leczenie, które jest w końcu, wpływa, wpływa na układ odpornościowy naszym chorym, jednak to leczenie było włączane, zresztą słusznie, i przybyło sporo pacjentów w drugiej linii. Są to najprawdopodobniej pacjenci z postacią pierwotnie postępującą głównie.
To też pokazuje pani profesor, jak istotne jest właśnie włączanie innowacyjnego leczenia już na najwcześniejszych etapach w pierwszej linii, jak wpływa to na jakość życia pacjentów.
Zgadzam się.
Pani profesor, bardzo dziękuję za tę rozmowę i za spotkanie.
Dziękuję Państwu. Do widzenia.